Kurde, no. Schodzę.
O fuck, ja muszę pić i jeść.
No to czekaj, ja się będę ubezpieczał i później.
Bo to akurat kurwa może gracz wejść, nie? Zechcieć.
No, na pewno tak by było. W sumie też zjem i wypiję.
Dobra, to osłaniaj. <clears throat> Szczególnie tu zza rogu lewego, tak? A ja wchodzę w gira.
Poczekaj.
To i tylko się nie wystawiaj może nadmiernie. Kurde, denerwuje mnie ten błąd.
Czekaj, gracz, gracz!
Kurwa mać, gdzie?
Co to kurwa było?
LOL! Co to się... To jest jakieś złe. Kurwa. Kurwa! Co?
Co to jest?
Nie wiem! Coś mi robi.
Abort, abort, abort! Wyszedłem.
Kurwa!
Wyszłaś?
Tak, ale mnie porwało!
Jak cię kurwa porwało?
Porwało mnie na... <laughs> Coś! Porwała mnie ta babka i wzięła mnie do góry na dach. Ja pierdolę, jak ja się tego przestraszyłam. Ty no, weszła we mnie, on miał okulary na nosie.
Mhm.
Weszła we mnie, tak miała głowę do dołu, taki duch jakby. Nagle we mnie weszła, podniosła mnie i znalazłam się na dachu szpitala. <laughs> Kurwa, co to jest?
Ja z tobą kurwa więcej nie poluję.
Ale widziałeś, ale to jest dziwne zachowanie takie? Jak duch? Taka niema, nieruchoma osoba?
Tak. Tak. Znaczy...
Przestraszyło cię to w taki sposób straszny, nie?
Ta.
Ciekawe, gdzie ja teraz będę. Dobra, zapamiętajmy ten serwer. Jak on tam się nazywał?
No. Moment, moment, moment.
<laughs> Spokojnie. <laughs> Chcieliśmy mocno.
Piasku.
Ale oczywiście jak ja chciałam zmieniać ten, no, jakieś debugi i tak dalej, to wyszedł gracz.
Kurwa się przestraszyłem, jeszcze babka.
Ale czemu? Co? Ale ona mnie porwała, ona nie ma plecaka, bo ja mam to cały czas na tym. Wzięła mnie sobie, moją postać, ale to mam cały czas pokazane. Zresztą pokażę ci filmik, nie? Bo oczywiście nagrywam.
Ale mi serce bije.
Dobra, spisz mi, co to za serwer był. Bo zaraz tam wejdę jeszcze raz.
12.